Siema, czy twój mózg cię wkurwia? Czy ta galaretowata szmata nigdy nie ma energii do działania ani motywacji? Czy czujesz się jak gówno? Czy chciałbyś mieć energię, ale ten pizdryk mówi ci, że chce spać? Nie przejmuj się, to normalne. Nic z tym nie zrobisz. Taka ludzka natura. Elo kurwa. Żartowałem. Z mózgiem jest trochę jak z głupim osłem. A jeżeli sam jesteś głupim osłem, to jest jak z dwoma głupimi osłami. Musisz tę kurwę jebaną przekonać, żeby chciał coś robić. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale słowo przekonania oznacza właśnie to, że jesteś o czymś przekonany. Kto cię przekonał? Twój stary pijany jak ci wmówił coś? Nie, ty sam się przekonałeś, kiedy wybrałeś, że chcesz w coś wierzyć, a w coś innego nie chcesz wierzyć. Czy Mike Tyson był przekonany o tym, że jest słaby? Jak wchodził na ring, to mówił: e, panie trenerze, ja się boję, kurwa, on będzie mnie bił, co ja zrobię? Czy może myślał, że jest fucking kurwa killing machine i że rozjebie każdego, a jak wchodził na ring, to wchodził tam z pewnością siebie jebanego greckiego boga? Czy Elon Musk od dzieciństwa był przekonany, że prędzej się zesra, niż doleci na Marsa? Czy wręcz przeciwnie? Czy Jackie Chan, kiedy grał w filmie niebezpieczną scenę kaskaderską, jak yy, musiał się wypierdolić z krzesła, był przekonany, że zrobi sobie krzywdę, bo nie umie się przewrócić z krzesła jak prawdziwy kaskader i mówił: ja nie chcę grać tej sceny, panie reżyserze, ja, co jak sobie nabiję siniaka? Czy może wypierdolił się z krzesła w mistrzowskim stylu, bo był przekonany, że potrafi to zrobić. A później se kurwa nabił siniaka i chuj. Chodzi o to, że to, jak patrzysz na życie, jak się zachowujesz, jak się czujesz i co osiągasz, zależy tylko i wyłącznie od twoich kurwa przekonań. No i od tego, czy masz bogatych starych, czy urodziłeś się w dobrym miejscu, czy jesteś zdrowy i tak dalej. Ale w dużym stopniu twoje życie kształtują twoje przekonania. Więc ty w co wierzysz? Jak myślisz o sobie? Podpowiem ci, że ma to wykurwiście duże znaczenie dla twojej psychiki. I każdy coach to mówi, że o, uwierz w siebie, ale tak naprawdę to brzmi jak gówno, jak motywacyjne hasełko dla pist. No bo co to znaczy uwierzyć w siebie? Mówią ci uwierz w siebie, jakby to było takie proste, jakbyś kurwa mógł się zesrać i nagle uwierzyć w siebie. Ale to nie jest proste, byku. Musisz zrozumieć, w co chcesz uwierzyć, dlaczego i jak to zrobić. To nie jest takie hop siup. Więc kurwa myśl o tym, w co chcesz wierzyć i dlaczego i jak. I nie myśl o sobie jak jakiś gamoń. Nie myśl o sobie, że jesteś słaby, nie myśl o sobie, że jesteś kurwą, tylko myśl o sobie tak, jak myślą sobie, o sobie mądrzy ludzie. Opanuj tę wybredną kurwę zwaną twoim mózgiem. Zostań jej mistrzem, a wtedy twoje życie w ogóle się nie zmieni.
A tak naprawdę może się zmienić, ale dopiero kiedy podejmiesz działanie zgodnie z tymi przekonaniami, ale to już inna bajka. Działanie to jedno, ale żeby w ogóle zacząć działać w jakimkolwiek kierunku, musisz mieć odpowiednie przekonania. Na przykład jeżeli jesteś gruby, to możesz sobie żyć z przekonaniem, że a to nic takiego, jestem gruby i chuj, <laughs> hehe, kocham swoje ciało. Ale na przykład ja w pewnym momencie swojego życia zostałem wyśmiany z tego powodu, że byłem gruby i pomyślałem, o kurwa, jestem gruby, kto by się spodziewał? Nigdy bym na to nie wpadł. Więc zaczęło mi to przeszkadzać. W moim umyśle pojawiło się przekonanie, że chcę to zmienić i pojawiła się wizja, że będę się czuł lepiej, jak będę szczupły i sprawny. I od tej pory zapierdalałem po sprawne ciało jak maszyna. Wszystko zaczęło się od przekonania. Więc mówię Ci, takich historii o tym, że jakieś jedno przekonanie zmieniło ludzkie życie i o tym, jak ważne jest to, żeby mieć dobrze poukładane w głowie, jest mnóstwo. Jeżeli chcesz poznać ich więcej, zyskać inspirację i motywację do działania, kup książkę Kontrola. Opanuj najważniejsze, co masz. Własny umysł.